Cześć! Cieszę się, że mogę Cię przywitać w kolejnej serii edukacyjnej, w której zajmiemy się uruchomieniem i rozwojem Twojej poradni dietetycznej. Jesteś w dobrym miejscu, jeśli chcesz z głową rozwijać swoją poradnię, pomagać ludziom i zarabiać uczciwie na swojej pasji, ale boisz się konkurencji, nie masz dużego kapitału, nie jesteś gwiazdą mediów społecznościowych i chcesz mieć jeszcze czas dla rodziny, przyjaciół czy po prostu dla siebie. Wbrew Twoim obawom nie potrzebujesz zaawansowanej technologii, nie potrzebujesz drogiego sprzętu. W tej serii edukacyjnej pokażę Ci pierwsze kroki, które musisz podjąć, by zacząć z głową i z sukcesem rozwijać swoją poradnię. W tych materiałach dzielę się z Tobą swoim doświadczeniem. Pracuję w zawodzie dietetyka od dwa tysiące piątego roku. Na przestrzeni tych lat udało mi się z hukiem położyć poradnię, rozwinąć poradnię, pogodzić prowadzenie poradni z wychowywaniem trójki dzieci i wciąż pracuję w zawodzie. Możesz mi wierzyć, gdyby nie przynosiło mi to teraz przychodu, zmieniłabym i pracę, i branżę, by utrzymać swoją rodzinę. Na szczęście lata doświadczeń, nauki, popełniane błędy i zdobywana wiedza nie poszły w las. W tym wideo pokażę Ci pierwszy krok, który musisz zrobić, by w ogóle myśleć o swojej poradni. To co? Zaczynamy! Nazywam się Nina Wojtyra i być może już mnie znasz, uczestniczyłaś w moich szkoleniach, webinarach, może uczę Cię na Uniwersytecie S W P S w Warszawie, a może na W S B w Gdańsku. Jeśli tak, to już wiesz, że wiedza, którą Ci tu przekażę, jest do bólu praktyczna i przydatna. Nie bez powodu kładę nacisk na praktykę. Pracując jako dietetyczka jeden na jeden w gabinecie, jako przedsiębiorca, edukatorka żywieniowa z doświadczeniem w prowadzeniu organizacji pozarządowej, współautorka rekomendacji żywieniowych dla polskich żłobków i szkoleniowiec oraz wykładowca, od zawsze łączę ze sobą wiedzę merytoryczną z zacięciem biznesowym. Udowodnię Ci, że tak jak ja nie musisz mieć ogromnych zasięgów w mediach społecznościowych, by z sukcesem prowadzić poradnię, ale musisz wiedzieć, jak to zrobić. Kiedy to usłyszysz, być może myślisz sobie, <laughs> ja tyle nigdy nie osiągnę, ale chcę Ci powiedzieć, że dokładnie tak jak Ty. Ja też nie miałam dużych pieniędzy na inwestycje, nie miałam czasu. Aktualnie prowa-, pracującą poradnię uruchamiałam mając dwoje małych dzieci, a po drodze pojawiło się jeszcze trzecie. Nie miałam pomocy, sama stworzyłam swoje strony internetowe, grafiki, teksty, produkty. Taka jest prawda. Kiedy zaczynasz, musisz zająć się wszystkim. To może być przerażające, ale wiesz, ja też nie jestem grafikiem, a tworzyłam treści do mediów społecznościowych. Nie jestem informatykiem, a projektowałam i tworzyłam własne strony W W W. Nie jestem marketingowcem, a mimo to sprzedawałam swoje produkty.
Dzięki tym doświadczeniom dokładnie wiem, <laughs> jakie popełnisz błędy, no i jaka frustracja zjada cię, kiedy nie widzisz efektów swojej pracy. Być może jest tak, że ilość obowiązków, jakie teraz masz na głowie, po prostu cię przytłacza. Może boisz się konkurencji, jest, uważasz, że jest zbyt wiele dietetyków na rynku i nie dasz rady się przebić. Może boisz się porażki, a każdy najmniejszy błąd wytykasz sobie miesiącami. Może cierpisz na syndrom oszusta, a może boisz się, że bez sporego kapitału na start nie uda ci się rozwinąć poradni żywieniowej? Nie mylę się, prawda? Na pewno nie, bo wciąż tutaj ze mną jesteś, a zatem nie przedłużajmy. Czy wiesz, od czego musisz zacząć? Dietetyka jest kierunkiem studiów, na którym uczysz się właściwie wszystkiego. Ułożysz dietę dla sportowca, no i dla seniora, może najmniej dla dziecka, ale z pewnością ułożysz jadłospis redukcyjny. Bardzo fajnie jest mieć szeroką wiedzę, ale zauważ, że żaden specjalista medyczny nie robi wszystkiego. Lekarze specjalizują się, wybierając konkretny obszar zainteresowań i to w nim pogłębiają wiedzę. I mimo że wciąż wyleczą cię z grypy, to specjalizują się w pediatrii, gastroenterologii czy chirurgii. Stomatolodzy, mimo że pewnie wyleczą każdy ząb, także się specjalizują, na przykład w implantologii. Psychologowie określają wyraźnie, w jakim nurcie pracują, a przecież na studiach poznają je wszystkie. Pielęgniarki, położne, ratownicy medyczni, oni wszyscy określają swoje specjalizacje i to w nich się rozwijają. Ty także podejmij decyzję, w czym będziesz się specjalizować, komu chcesz pomagać, do jakich osób będziesz kierować swoją ofertę i swoją usługę. To bardzo ważne dla Ciebie. Określenie specjalizacji pomoże Ci wybierać odpowiednie dla siebie szkolenia. Poznasz środowisko osób zajmujących się Twoją tematyką. Możesz pogłębiać swoją wiedzę w danym temacie, tak by bez żadnego skrępowania i żadnego wstydu mówić o sobie: jestem ekspertem. To nie wszystko. Specjalizując się w określonej dziedzinie, wyzbędziesz się pokusy pomagania wszystkim. Łatwiej będzie Ci odmówić pacjentowi spoza Twojej dziedziny, czy polecić mu koleżankę czy kolegę po fachu. To z korzyścią dla Ciebie, bo nie rozpraszysz się, ale i dla Twojego pacjenta, bo uzyskuje bardziej fachową pomoc, a dzięki temu wie, że może Ci zaufać. Być może, kiedy o tym słuchasz, masz obawę, ale jak to? Co z tymi wszystkimi ludźmi, którym będę musiała odmówić? Przecież tracę klientów. Nic bardziej mylnego. To po prostu nieprawda. Przypomnij sobie sytuację, w której sama potrzebowałaś pomocy lekarskiej. Z dzieckiem nie idziesz do każdego lekarza, tylko do pediatry. Jeśli masz problem ginekologiczny, to idziesz do ginekologa, a z bólem brzucha do gastrologa. Dzięki temu, że zwracasz się po pomoc do specjalisty, masz większe zaufanie do jego diagnozy, czujesz się zaopiekowana, masz pewność, że ten człowiek siedzi w temacie i wie, jak ci pomóc. To buduje zaufanie klienta. Tak samo myślą o tobie twoi pacjenci.
Zyskujesz ogromne zaufanie, pogłębiasz swoją wiedzę w określonej dziedzinie dietetyki. To, że potrafisz powiedzieć, że czymś się nie zajmujesz, jest Twoim ogromnym atutem na rynku. A co jeśli zmienisz zdanie? No cóż, no nic nie jest wyryte w kamieniu. Możesz rozwijać się przecież dalej, zdobywać kolejne specjalizacje. Tak też robią choćby lekarze, prawda? Teraz zdecyduj, od czego chcesz zacząć, jaki będzie Twój pierwszy krok. Jestem pewna, że już widzisz korzyści z podjęcia wyboru. Aby ułatwić Ci to, przygotowałam dla Ciebie zestaw ćwiczeń do wykonania. Do pobrania są na moim blogu, link znajdziesz w opisie filmu albo w bio na Instagramie. Warto wykonać to ćwiczenie, ponieważ jutro zadam Ci pierwsze zadanie konkursowe, a dla najbardziej zaangażowanych będą nagrody. Możesz wygrać bezpłatny udział w programie Skuteczne konsultacje online. Nagrody zgarną najbardziej zaangażowani. Co zrobić, aby zwiększyć swoje szanse? W komentarzu pod tym filmem napisz jedną rzecz, która najbardziej utkwiła Ci w głowie. Udostępnij ten post w swoich mediach społecznościowych. Wykonaj zadania do tego filmu i czekaj na dalsze instrukcje. A w kolejnej lekcji ja powiem Ci, jak możesz pomagać swoim pacjentom. Online, offline, czy zawsze musisz rozpisywać jadłospis? Dziękuję Ci dzisiaj za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym materiale.